Cześć, Damian Redmer z tej strony, właściciel bloga rozwojowiec.pl. Jeśli widziałeś wcześniej już kilka moich prezentacji, to wiesz doskonale, że przekopuję się przez tonę badań dotyczących uzależnień, motywacji i samodyscypliny. I mówiąc szczerze, myślałem, że znam już przynajmniej te najważniejsze mechanizmy i czynniki, które wpływają właśnie na naszą zdolność do trzymania się postanowień czy wpadania w uzależnienia i wychodzenia z nich. Swoją drogą, stosunkowo niedługo postaram się to wszystko zebrać dla Ciebie i ująć w kurs lub kilka kursów, więc jeśli interesuje Cię tego typu wiedza i chcesz poznać ją w kompletnej i przyjemnej w odbiorze formie, to poproszę Cię jeszcze o troszkę cierpliwości, dobrze? Bo tego jest naprawdę sporo, a chciałbym zrobić dobrą robotę dla Ciebie. A powiedziałem przed chwilą, że myślałem, że poznałem już te najważniejsze elementy, bo ostatnio natrafiłem na badanie, które pokazało, że jest jeszcze jeden czynnik, który może mieć dużo większą rolę w tym wszystkim niż mogłoby się wydawać. Przynajmniej ja go nie doceniałem. Pozwól, że dzisiaj wyjątkowo nie będę zwlekał z jego wyjawieniem. Tym czynnikiem jest stres. A dokładniej długotrwały wpływ podwyższonego poziomu hormonów stresu, takich jak m.in. kortyzol czy noradrenalina na Twoje ciało. Już od dłuższego czasu wiem, że długotrwały stres fatalnie wpływa na naszą zdolność do zapamiętywania i uczenia się. Ta analiza pokazała, że u osób, które wystawiają się na długotrwały stres spowodowany wewnętrznymi czynnikami, czyli nie jakimś niebezpieczeństwem z zewnątrz, tylko napięciem psychicznym, obawami, przytłoczeniem obowiązków itd., w ich przypadku hipokamp, czyli struktura w mózgu odpowiedzialna m.in. za pamięć, dosłownie się zmniejsza. I to do 86% rozmiaru w porównaniu z hipokampami osób w tym samym wieku, które nie odczuwają tak wiele tego wewnętrznego stresu. To badanie z kolei pokazało, że komórki nerwowe w naszych hipokampach są właśnie szczególnie wrażliwe na stres i już nawet po kilku godzinach działania hormonów stresu widać zmniejszenie ilości dendrytów w tych komórkach. Teraz takie szybkie przypomnienie z lekcji biologii. Dendryty to te takie wypustki, które sprawiają, że komórka jest w stanie odbierać sygnały od innych komórek nerwowych i przez to komunikować się z nimi, co pozwala swoją drogą na na przykład tworzenie wspomnień. Co ważne, wiemy, że na to wszystko mają wpływ właśnie hormony stresu, bo gdy w przytoczonym, a nie jakieś inne efekty związane ze stresem, bo gdy w przytoczonym badaniu uczestnikom podano substancję blokującą kortykoliberynę, to jeden z neuroprzekaźników pełniących rolę w reakcji organizmu na stres, regresja dendrytów komórek nerwowych w hipokampie została zatrzymana. O kurczę, jak to brzmi. <laughs> Gdy podano substancję blokującą kortykoliberynę, regresja dendrytów komórek nerwowych w hipokampie, uff, ale zawiało wiedzą. Sorry, będę się już starał formułować to wszystko prościej. <laughs> Postaram się. Czyli ogólnie długotrwały stres jest B dla naszej zdolności zapamiętywania i pamięci, ok? <laughs> Ale dobra, to wiedziałem już wcześniej. Chciałem ci to jednak na szybko przedstawić, żebyś też miał świadomość, że czasami zamiast jakichś super wymyślnych ćwiczeń na pamięć, przy których będziesz się musiał katować, jednym z najlepszych, w zależności oczywiście od sytuacji, może się okazać, że będzie po prostu zmniejszenie stresu w życiu. Przynajmniej o trochę. I właśnie jak się okazuje, zmniejszenie tego psychicznego stresu może pomóc nie tylko na pamięć. Dla jasności dodam, że tego badania, które za chwilkę Ci przedstawię, chyba jeszcze nie powtórzono na ludziach, przynajmniej ja nic o tym nie wiem, tylko było robione na szczurach, ale no daje wszelkie podstawy, by wierzyć, że u nas dzieje się coś bardzo podobnego.
No właśnie, co? W tym badaniu uzależniono szczury od alkoholu. Też byłem ciekaw, jak to zrobili, ale okazało się, że bardzo prosto. Na początku tylko wystawiali je regularnie na obecność oparów alkoholowych, dodając do tego z czasem możliwość picia alkoholowych napojów i z czasem szczury zaczęły spożywać tego alkoholu same, z własnej woli więcej i więcej, aż zaczęły wykazywać objawy odstawienia, kiedy nie miały do niego dostępu. Wtedy naukowcy posłużyli się znowu tą samą substancją blokującą wydzielanie hormonów stresu, czyli substancją blokującą kortykoliberynę, i gdy podali ją szczurom uzależnionym już od alkoholu, te zaczęły same z siebie konsumować go znacznie mniej. Okazało się ponadto, że gdy tak samo blokowano reakcję stresową farmakologicznie u szczurów, które jeszcze nie zostały uzależnione, później, mimo wystawiania ich na opary alkoholowe i innych praktyk, które wcześniej sprawiały, że je uzależniano, te mimo wszystko nie uzależniały się od niego. Wyszło na to, że hormony stresu pełnią kluczową i wręcz niezbędną rolę w procesie powstawania i później utrzymywania się uzależnień. Bez nich uzależnienia po pierwsze trudniej się formują, a po drugie, gdy już są, to słabną na sile. Cenna informacja, prawda? Oczywiście nie będziemy teraz szukać po aptekach leków blokujących hormony stresu, bo no ich długotrwałe stosowanie mogłoby mieć inne, nawet gorsze skutki uboczne, ale spokojnie, poradzimy sobie z tym inaczej. Na koniec chciałem Ci pokazać jeszcze jeden mechanizm, w jaki stres podkopuje Twoją zdolność samodyscypliny. Było wcześniej robionych naprawdę wiele badań, które pokazywały, że niski poziom cukru we krwi czyni Ciebie bardziej podatnym na uleganie różnym pokusom. Teoria związana z samodyscypliną tłumaczyła to zjawisko tym, że po prostu regiony mózgu odpowiedzialne za samokontrolę są bardzo wrażliwe na poziom glukozy i żeby dobrze funkcjonować, potrzebują jej po prostu odpowiedniego poziomu. I to prawdopodobnie jest prawdą, jednak gdy w tym badaniu naukowcy sztucznie obniżyli poziom glukozy we krwi uczestnikom, już ludzkim, i następnie mierzyli, co się dzieje w ich ciałach i mózgach, kiedy je kusili jedzonkiem z dużą ilością kalorii, wyszła jedna ciekawa rzecz. Okazało się, że cały proces zwiększania podatności na pokusy, przez m.in. obniżenie aktywności płata czołowego mózgu, który jest uważany za serce naszego systemu samokontroli, następuje w głównej mierze przez podniesienie się właśnie poziomu hormonów stresu w organizmach uczestników, jako reakcji ciała na obniżony po prostu poziom cukru we krwi. Czyli obniżony poziom cukru we krwi powoduje zwiększenie ilości hormonów stresu, a te twoją większą podatność na różne pokusy. To właśnie one, te hormony stresu, okazały się w tym całym zjawisku, w tym całym łańcuchu, odgrywać największą rolę. Wpływały na obniżoną zdolność do kontrolowania zachcianek jedzeniowych bardziej niż insulina, grelina i praktycznie wszystkie inne hormony związane z uczuciem samego głodu. Wiem, że ta prezentacja mogła brzmieć trochę skomplikowanie, ale no ciężko inaczej ująć w krótkiej prezentacji te wszystkie mechanizmy i jakoś tam przedstawić. W każdym razie, podsumowując, mamy silne dowody na to, że stres jest, jeśli nie największym, na co ma spore szanse, to przynajmniej jednym z większych sabotażystów Twojej, mojej, naszej zdolności do samokontroli. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy nauczyli się nad nim chociaż trochę bardziej panować. A jak się pewnie domyślasz, tutaj nauka także przyjdzie nam z pomocą i pokaże całkiem sporo sposobów, które efektywnie i naturalnie zmniejszają poziom hormonów stresu lub zapobiegają jego podnoszeniu. I to właśnie będzie tematem kolejnych czwartkowych prezentacji i już Cię do nich zapraszam. Mam nadzieję, że ta, mimo iż miejscami mogła być trochę skomplikowana, Ci się podobała i znalazłeś w niej wartość. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnej. Trzymaj się, cześć!